Zaczynamy kolejne spotkanie z księgą Tanja. Jest to spotkanie dziewiąte i zaczynamy kolejny rozdział. Jest to rozdział dziesiąty. I już nam się spotkania nasze rozeszły z rozdziałami, ale to oczywiście nie ma, nie ma jakiegoś ważnego znaczenia. Rozdział dziesiąty. I oto kiedy człowiek. Człowiek tutaj rozumiany jest jako taka rozumna dusza, która wybiera. Ona wybiera, w którą stronę pójść, czy wybrać tą boską duszę, która w nas jest, czy też wybrać duszę zwierzęcą. I w takim sensie jest tutaj użyte słowo człowiek. I oto kiedy człowiek napręża wszystkie siły swojej boskiej duszy i tak mocno walczy ze zwierzęcą duszą, że wygania i wykorzenia w niej zło z lewej strony serca, jak napisano, i ty oddalisz zło od siebie, jest to w Devarim. Oczywiście mówiliśmy już o tym wcześniej, co to znaczy ta lewa strona, prawa strona serca. Mówił nam on tutaj, że w tej lewej stronie właśnie znajdują się różnego rodzaju złe siły, które nas skłaniają do złych rzeczy. I jeżeli człowiek napręża wszystkie swoje siły, żeby oddalić i wykorzenić to całe zło, ale doskonałe przeobrażenie zła w dobro jeszcze się nie odbywa, czyli ta zwierzęca dusza jeszcze nie jest zdolna tak samo kochać Wszechmogącego, tak jak ta boska dusza, czyli jest walka, jest jakby wypędzenie tego zła, ale ono jeszcze nie całkowicie jest wypędzone, ono jeszcze ma swoją siłę. Jeszcze całkowite przeobrażenie zła w dobro tutaj nie zachodzi. To on nazywa się niedoskonałym sprawiedliwym. Inaczej mówiąc, sprawiedliwym, któremu jest źle. Tak więc można powiedzieć, że jest to sprawiedliwy, on walczy ze złem, on to zło pokonuje, ale pomimo tego jakieś zło w nim jeszcze cały czas jest i ma swoją siłę. I dlatego jest to sprawiedliwy, ale jemu jest źle. On nie może jeszcze całkowicie przezwyciężyć zła.
I to znaczy, że jest w nim jeszcze trochę zła w lewej połowie serca, ale ono poddane jest dobru i pozbawione siły od tego, że jego jest tak mało i dlatego człowiekowi wydaje się, że on wygonił z siebie całe zło, że jego już nie ma w ogóle, ale jeśli by w rzeczywistości całe zło w nim całkowicie odeszło i zniknęło, ono w rzeczywistości przeobraziłoby się w dobro. Tak więc chodzi tutaj o to, że zło może zostać pokonane. Ono jest bardzo maleńkie. Ono nie ma siły w ogóle nic zrobić, ale jest. I mało tego, ono powinno zostać przeobrażone w dobro. I mówi on dalej tak. Wyjaśnienie jest takie. Sprawiedliwy jest doskonały, kiedy zło w nim jest przeobrażone, odwrócone w dobro. I dlatego on nazywa się sprawiedliwy, któremu jest dobrze. Tylko po tym, jak w pełni zdejmuje z siebie nieczyste ubrania, czyli zaczyna żywić wstręt, odczuwać wstręt do nasłodzeń tego świata, tak jak ludzie nasładzają się nimi, tymi nasłodzeniami, tylko dla cielesnego zadowolenia, a nie dla służenia Bogu, bowiem oni czerpią życie i wpływ ze strony Klipa i strony Sitra Achra, a doskonały sprawiedliwy nienawidzi Sitra Achra, bowiem wielka jest jego miłość do Boga i świętości Jego. No to jest oczywiste, bo jeżeli ktoś odczuwa wielką miłość do Stwórcy, no to tym samym musi odczuwać nienawiść, niechęć do czegoś, co jest przeciwne, a Sitra Achra już sama nazwa wskazuje. Sitra Achra, inna strona, strona przeciwna do Stwórcy. I jest to wielka miłość, pełna nasłodzenia i bardzo duże przywiązanie serca, jak już było mówione. To było w rozdziale dziewiątym.
Bowiem one są przeciwne jedna drugiej, jak napisano. Całą duszą ja ich nienawidzę, oni stali się dla mnie wrogami i wypróbuj mnie i poznaj moje serce i tak dalej. To jest z Tehilim, taki może niedokładny cytat, ale jest to w Tehilim sto trzydzieści dziewięć. Bowiem im silniejsza jest miłość do Boga, tym bardziej silna jest nienawiść do Sitra Achra i wstręt do zła. Oczywiście tutaj mamy na myśli duchową kategorię zła. A wstręt, tak samo jak i nienawiść, jest to przeciwieństwo miłości. Tutaj bardzo ważne jest też, że mówimy tutaj wstręt, nienawiść. My możemy odnieść coś takiego do w sumie żywej istoty, bo nie można odczuwać nienawiści do jakiejś nieżywej istoty, do jakiejś materialnej. Nie można żywić nienawiści do kamienia przykładowo. Tutaj jest taka wskazówka, bardzo ciekawa wskazówka, że ta zła siła, to zło, Sitra Achra, klipa, to jest żywa istota. To jest coś, co żyje, istnieje, ma jakąś siłę, ma jakąś energię i ona tą energię również otrzymuje, pamiętajmy, od samego Stwórcy, bo nie ma żadnej innej energii. Tu są bardzo takie subtelne rzeczy, które są, które są tutaj w podtekście. I mówi on dalej tak, a niedoskonały sprawiedliwy jest to ten, w którym nie ma prawdziwej nienawiści do Sitra Achra. I dlatego on nie żywi do zła jakiegoś prawdziwego wstrętu. I dopóki nienawiść i wstręt są niewystarczająco silne, to oznacza, że w nim zachowała się jakaś część miłości i zadowolenia w tej stronie i nieczyste ubrania nie są w pełni zdjęte z niego. Dlatego zło w nim nie przeobraziło się w pełni w dobro, ono cały czas jeszcze korzeni się w nieczystych ubraniach, ale swoją małą ilością ono sprowadza się do zera I ono nie ma znaczenia. I dlatego on nazywa się sprawiedliwym i zło jest podporządkowane jemu i nie ma w nim znaczenia. Ale miłość jego do Boga dlatego także jest niedoskonała i on nazywa się niedoskonałym sprawiedliwym. Tak więc on jest sprawiedliwym, ale niedoskonałym. I ten stopień rozdziela się na mnóstwo gradacji w zależności od stopnia zła, które zachowało się od jednego z czterech złych elementów. Tak jak mówiliśmy wcześniej, każdy zły element, ogień, woda, powietrze i ziemia, ma swoje własne złe znaczenia, złe oddziaływania. I w zależności od tego, ile tego zła się zachowało, to jest mnóstwo różnego rodzaju stopni. Bardzo duża ilość stopni jest tutaj. A także w zależności od jakościowego, czy też ilościowego, ja myślę, że to jest jedno i drugie określenie tutaj, jak najbardziej prawidłowe, pochłonięcia go przez dobro, przewyższające zło. Dla przykładu w sześćdziesiąt tysięcy, dziesięć tysięcy razy i tak dalej. Czyli to zło może przewyższać i pochłaniać dobro w jakiejś tam ilości. I w zależności od tego jest cała masa różnego rodzaju stopni takiego niedoskonałego, sprawiedliwego. Ja myślę, że takich niedoskonałych, sprawiedliwych jest ogromna masa po prostu. Ogromna. Większość, znaczna większość wszystkich to są właśnie tacy niedoskonali, sprawiedliwi, w którym takim człowieku jest jakaś część zła, która sobie tam jest w nim. Ona jest pokonana przez niego, ale ona jest. Jest i sobie jeszcze tam istnieje, jeszcze oddycha, można powiedzieć, u niego. I jeszcze, co jest ważne, nie przeobraziło się to w dobro. I on tutaj właśnie to samo mówi. I do tego stopnia przynależy wielkie mnóstwo sprawiedliwych, którzy są w każdym pokoleniu. Jak powiedziano w Gemarze, osiemnaście tysięcy sprawiedliwych stoją przed świętym, błogosławione Jego imię. Ale jeśli mówić o godności stopni, o godności stopnia doskonałego sprawiedliwego, Raszbi powiedział o nim tak. Ja widziałem synów wzniesienia, ale ich było mało i tak dalej.
Tak powiedział Raszbi w Zoharze. Czyli tych niedoskonałych sprawiedliwych jest dużo, ale takich doskonałych to już jest mało. Dlatego oni nazywają się synowie wzniesienia. Oni obracają zło w dobro i wznoszą je do świętości, jak napisano w przedmowie do księgi Zohar, czyli w Zohar Hagdama. Kiedy Rabbi Hija chciał podnieść się do niebieskiego pałacu Raszbi, on słyszał głos, który wyszedł i powiedział: kto z was obrócił ciemność w światło i gorycz w słodycz? No i powiedzmy i gorzkie w słodkie. Przed tym, zanim przyszedł tutaj i tak dalej. My to czytaliśmy w Zoharze Hagdama. Tam rzeczywiście takie słowa są napisane. Kto z was odwrócił ciemność w światło i gorycz w słodycz, zanim tutaj przyszedł? To są bardzo głębokie słowa i ja myślę, że tylko człowiek, który się z tym rzeczywiście zetknął osobiście sam w sobie podczas duchowej pracy, jest w stanie powiedzieć, o czym tu jest mowa. Oni, mówi on dalej, nazwani są synowie wchodzenia, wzniesienia, inaczej można też powiedzieć, także dlatego, że ich służenie Stwórcy jest w jego pozytywnej części, w tworzeniu dobra drogą wypełnienia Tory i przykazań i ma to za cel niezmierzenie bardziej wysoki, przewyższający wszystkie stopnie, włączając najbardziej wysokie, a nie tylko pragnienie, żeby być przyłączonym do Niego, błogosławiony On. I tym zadowolić żądzę duszy, dążącej do Boga, jak napisano, i wszyscy pragnący przyjdźcie do wód. W Jeszajahu. Tak więc tutaj chodzi o coś jeszcze więcej. Jak to wyjaśniane jest w innym miejscu. Ale ich służenie podobne jest do tego, jak w księdze Tikunej Zohar wyjaśnia się wyrażenie, kto jest pobożny, ten, kto tworzy dobro swojemu Stwórcy, czyli tworzy dobro w gnieździe jego. To jest, można powiedzieć, miejsce szchiny, gniazdo jego.
To jest miejsce, gdzie Stwórca przebywa tutaj, u nas tutaj, w naszym świecie. Sprzyjając połączeniu świętego błogosławiony On i jego szchiny z żyjącymi w dole. To jest w Zoharze wszystko napisane. To jest ważne, żeby Jego łączyć z Jego tutaj obecnością pośród nas. Nie tam w górze. On tam w górze jest. On tam cały czas jest. On tam jest święty i doskonały. Chodzi o to, żeby Jego połączyć z istotami tutaj w stworzonych światach. No a jak połączyć? No my wielokrotnie już mówiliśmy tutaj, w jaki sposób odbywa się połączenie w duchowym świecie, w duchowych jakościach. Musi to być połączenie właściwości. I jak napisano w Raja Mehemna, rozdział T C, jak syn, który stara się dla ojca i matki, których on kocha, bardziej od siebie i bardziej od całej swojej duszy i tak dalej, i gotowy jest oddać za nich życie i tak dalej. I jak o tym mówi się w innym miejscu, również w Zoharze. Tak więc tutaj chodzi o to, że ta miłość, ona musi być całkowicie bezinteresowna, ona musi być pełnym, całkowitym, absolutnym, stuprocentowym oddaniem. Nie dla jakiegoś tam własnego celu, korzyści, żeby się nasładzać tą miłością, odczuwać ją. Bardzo wielu ludzi właśnie, ja nawet się spotykam u ludzi, którzy piszą do mnie, że oni odczuwają jakieś tam bardzo pozytywne, jak najbardziej potrzebne na pewnych etapach odczucia. Oni odczuwają właśnie takie nasłodzenie miłością do Stwórcy. To jest wszystko wspaniałe, ale to jeszcze nie jest to. Bo jeżeli ty odczuwasz jakieś nasłodzenie od tego, to ty cały czas jeszcze robisz to dla siebie. A tutaj potrzebne jest coś takiego, że całkowicie anulujesz siebie i oddajesz wszystko dla Niego. Wszystko. I obydwa te wyjaśnienia mówią o tym samym. Bowiem wydzielając dobro z klipat noga, czyli z tej klipy, która ma w sobie zarówno jakby przechylenie w stronę dobrą, jak i złą, kiedy my wydzielamy dobro, człowiek tym samym wznosi w górę żeńskie wody.
Widzimy tutaj kolejne bardzo ciekawe i mądre wyjaśnienie, co to są te żeńskie wody. Main Nukwin. Co to jest? Co to jest wzniesienie man? Jeżeli my z tej klipy wydzielamy dobro, to już samo to jest wzniesieniem man, co stwarza w górze połączenia i chudim, w rezultacie których w dół opuszczają się męskie wody. Odpowiedź mad. I są to wody miłosierdzia, zawierające się w każdej z dwustu czterdziestu ośmiu pozytywnych przykazań, pozytywnych, czyli tych nakazujących, odnoszących się do kategorii miłosierdzia i męskich wód. I takim sposobem to jest to przyciągnięcie z góry w dół świętości Jego błogosławionej boskości, żeby ubrać Jego w żyjących w dole, jak to jest wyjaśniane w innym miejscu. No i tutaj kończy się ten rozdział dziesiąty.